Cześć, cześć, Auryczny Tarot i co dwutygodniowe spotkanie z horoskopem aurycznym. Tym razem od 8 do 21 czerwca. Strasznie ten czas, słuchajcie, leci. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku. Mam nadzieję, że dopisuje Wam optymizm, że nie opuszcza Was nadzieja. Pozdrawiam Was i ściskam bardzo serdecznie. Nowych widzów zapraszam do subskrypcji. Stałym widzom pięknie dziękuję za Wasz udział i komentarze. Wszystkich oczywiście zapraszam do oglądania, do śledzenia tego, co na kanale, ale także jeżeli macie potrzebę, aby pewne rzeczy sprawdzić bardziej personalnie, indywidualnie, po prostu napiszcie auryczny@gmail.com. A już teraz przechodzimy do czytań. Zobaczmy, co dla Was przyniosą te dwa tygodnie, jaka aura Wam będzie sprzyjać, co dla Was szykuje los. Zerknijmy zatem. I zobaczmy, co dla Was, drogie byki, w tygodniach od 8 do 21 czerwca. Jaka aura szykuje się bykom na czas od 8 do 21 czerwca. Jaka aura tego czasu, a więc 8-21 czerwca dla byków. Jaka aura dla Was, jaka energia przewodnia może chcieć tutaj się pokazać. Co stanowi wyzwanie dla Was, drogie byki, w tym czasie, a więc 8-21 czerwca dla byków. 8-21 czerwca dla byków. 21 czerwca dla byków. A co stanowi trudność? Co nie będzie Wam po drodze? I jaka rada dla Was, drogie byki? 8-21 czerwca. Wy tacy jesteście wyciszeni mocno. Pod spodem, słuchajcie, osierocenie jakieś. Co stanowi wyzwanie dla byków? 8-21 czerwca. Co stanowi wyzwanie dla byków? Aż dwie się pojawiły. Co stanowi trudność, drogie byki, dla Was? I co stanowi radę? Coś tutaj u Was połamane. Gdzieś w tle, słuchajcie, serce złamane. Wcześniej pokazała się piątka buław, a więc też jakaś taka kłótliwa karta. Drogie byki, ten czas, a więc 8-21 czerwca, to dla Was w kartach energia intuicji, a więc kombinacji energetycznej Merkurego w raku, a więc przede wszystkim energia łapania kierunku, czyli taka, słuchajcie, taki kompas, coś, co jest związane przede wszystkim z potencjałem umysłu, tak, intuicji, jak i w ogóle nieograniczonego pola widzenia, dobrego wyczucia, słuchajcie, czasu, i komunikacji, w tym również tej emocjonalnej. Dla niektórych to, słuchajcie, energia wręcz odrodzenia się, czy też powrotu starych wrażeń, starych wspomnień, czy również pewnych wizyt osób, które być może już powinny lub są przez Was gdzieś dawno pożegnane. Możecie w tych tygodniach odczuwać troszeczkę większą nadwrażliwość, zwłaszcza że się pokazała tutaj ta trójka mieczy, a więc złamane serce. No, gdzieś tutaj, słuchajcie, jakieś rozterki będą może się przewijały, ponieważ podwójnie mi się te energie pokazują jako pewnego żalu, pewnej może straty. A więc jeżeli nastąpi jakiś powrót, czy faktycznie on będzie sfinalizowany, czy faktycznie on się uda, to może być to pytanie. Tutaj, słuchajcie, pokazuje się odnoszenie się do wyższej świadomości. A więc mam wrażenie, że jeżeli nie będziecie mieli możliwości znalezienia jakichś logicznych rozwiązań, bardzo mocno, drogie byki, będziecie się odnosić do tego, co podświadome, do tego, co gdzieś utrwalone. I mówiąc metaforycznie, to taki może być w waszym wydaniu wgląd w pewien album z fotografiami tych scen, tych sytuacji, tych relacji, emocji, które już znacie. Będziecie w tych tygodniach bardziej ufać sobie. Będziecie bardziej ufać swoim przeczuciom, będziecie bardziej podążać za głosem intuicji, za głosem przeznaczenia, za głosem przede wszystkim tych sił wyższych. A więc możecie też chcieć się oddawać pewnej medytacji lub też osamotnieniu, wycofaniu, po to, żeby złapać pewną równowagę, po to, żeby się wyciszyć, po to, żeby nic nie zakłócało kierunku tego, w którą stronę zmierzacie. To również energia pewnego olśnienia, więc mam wrażenie, że albo dotrą do Was pewne prawdy, albo będziecie po prostu, wpadniecie na jakiś genialny pomysł, który właśnie pozwoli Wam przełamać pewną rutynę, pozwoli Wam przełamać pewną stagnację, czy też sprawi, że pewna niejasność stanie się bardziej klarowna. To również czas dbania i kochania siebie. To również czas przede wszystkim pozwolenia sobie na powiedzenie, jak mówi karta, nie dziękuję tym ludziom, którzy kosztują Was zbyt dużo siły. Te tygodnie to również, słuchajcie, energia, która gdzieś tutaj się pojawia jako kryzys taki emocjonalny, taki nawet w niektórych przypadkach kryzys osobowości, a więc może będziecie po prostu dochodzić do pewnych swoich prawd akurat teraz. Może będą Wam się ścierały po prostu pewne prawdy, półprawdy, i Wy sami będziecie szukać jakiegoś głębszego sensu w tym wszystkim, odnosząc się właśnie do tych sił wyższych. Jakby na to nie patrzeć, w tle pokazuje się jakiś rozłam, ale też pokazuje się, słuchajcie, brak identyfikowania się z kimś lub z jakąś grupą, czy z jakimś pomysłem. Może to też być taka energia, że po prostu nie będziecie czuli innych akurat w tym czasie tak fajnie, tak dobrze, czy też no, nie będziecie odczuwali dobrych, pozytywnych wibracji, choćbyście chcieli, więc tutaj jakby siłą rzeczy się troszeczkę może bardziej wycofacie.
Ważne, abyście nie wywierali żadnego nacisku na siebie, żebyście nie czuli żadnej takiej presji, która może tylko i wyłącznie prowadzić do jakiejś zaognionej sytuacji, do jakiejś takiej właśnie skonfliktowanej, nierozstrzygnionej, trudnej. Jeżeli spotka Was wspomniany kryzys poczucia własnej wartości chociażby, no to pamiętajcie, że nie możecie w ten sposób myśleć. Musicie zawsze patrzeć w stronę jasną i musicie zawsze patrzeć na to, co posiadacie i co w Was jest wyjątkowe i nie tworzyć, słuchajcie, takiej historii, że podupadacie w sobie, że coś Wam odbiera siłę, podcina skrzydła. Do takiej sytuacji nie możecie dopuścić. I tutaj energia tych dwóch tygodni mówi, że nie powinniście nawet w ten sposób myśleć, powinniście patrzeć ku górze, wzbijać się, powodować pobudzanie tych wibracji, które może powodują, że troszeczkę się dystansujecie od tego, co dla Was może niezrozumiałe, albo co Was oddziela od innych, ale to nie znaczy, że to jest dramat. To nie znaczy, że to jest coś, co powinniście być może w jakiś sposób przejaskrawiać również, tylko powinniście się za to zabrać w innym zupełnie aspekcie. Zrelaksowania, znalezienia spójności przede wszystkim ze sobą, wyciszenia i łączności z wyższym ja. A mówię o tym dlatego, że bardzo tutaj, słuchajcie, energia się pokazuje w tych tygodniach dla Was taka pastelowa. Słuchajcie, tak jakbyście mieli zmienić jakąś sytuację na zupełnie inną, albo jakbyście mieli coś w jakiś sposób przestawić na zupełnie inne tory. Przede wszystkim mam wrażenie, jeżeli chodzi o sposób patrzenia, sposób myślenia, czy w ogóle rozwiania właśnie tych szarych chmur. Nie wiem jak, ale tak mi się pokazuje, słuchajcie, w aurze tych kolorów, że wchodzi kolor do Was, wchodzi jakaś sytuacja, która pozwala Wam wierzyć, ufać i przede wszystkim odczuwać pewną łączność, pewną spójność. To, co jest wyzwaniem dla Was, to przede wszystkim poczucie bezpieczeństwa, poczucie pewności podjętych przez Was kroków. To jest również odnalezienie się w sytuacji, aby być u siebie, aby czuć się spójnym, aby odczuwać jedność i przede wszystkim sens. Więc tutaj taka, słuchajcie, karta, która się pokazała, jeżeli chodzi o wyzwanie, abyście też złapali pewną przyczepność z tym, co tworzą Wasze marzenia, co tworzą Wasze może wizje lub co jest pewnego rodzaju imaginacją w Waszym życiu, w jaki sposób może koloryzujecie pewne sprawy, nie chcąc spojrzeć na nie w odpowiednim dla nich świetle. Tutaj wyzwaniem dla Was jest to, abyście w tym miejscu, czy w tej sytuacji, relacji, czuli się jak u siebie, żebyście czuli się bezpiecznie, żebyście wiedzieli, jak możecie się zrelaksować i żeby w ogóle to Was relaksowało. Bo tylko ta sytuacja daje Wam aurę siły, poczucia spójności ze sobą, jedności, bycia indywidualnym i myślenia o ważnych, fajniejszych, dalekosiężnych, słuchajcie, planach. I to jest wyzwanie dla Was. Koło fortuny i gwiazda, aby coś zmienić. Dla niektórych będą Was może korciły jakieś gry hazardowe, może będziecie chcieli jakoś szybko coś wygrać albo coś już przywołać, aby się to stało. To jest również wyzwanie dla Was, aby mieć co zaoferować światu, komuś coś zaoferować, Lub aby Wam ktoś zaoferował coś, co właśnie jest tą przyczepnością, co daje Wam spójność, nie pozwala Wam gdzieś odfrunąć, ani też nie pozwala się przewrócić. Tak tutaj wyczuwam, słuchajcie, tą energię, więc będziecie dążyć do jakiegoś udoskonalania, będziecie, mam wrażenie, dążyć również być może do przybliżania tego, co jest zbyt odległe. Może to też być trochę schodzenie na ziemię przez niektórych z Was, a więc tu wyczuwam taką energię, że te 2 tygodnie mogą chcieć niektórych po prostu bardziej stabilizować i pokazywać im, że nie wszystko jest takie kolorowe, nie wszystko jest takie barwne, ale trzeba na to spojrzeć realnie, żeby móc zadziałać, żeby móc odnieść się do tego tu i teraz, szukając najlepszych ku temu metod, aby się nie zawieść, aby nie poranić. A więc, mówiąc w skrócie, pewna normalność tutaj jest wyzwaniem, aby coś było normalne, żeby coś było stabilne, żeby coś było takie namacalne, pewne, osiągalne. To, co jest trudnością dla Was, to słuchajcie, pewna spirala, można powiedzieć zakręt, czy też pewien obrót spraw. A więc to jest również, słuchajcie, kręcenie się w kółko, zwłaszcza że ten wisielec się tu pokazuje, więc zawieszenie się na czymś, niemożność pójścia dalej, brak perspektyw, brak chęci, czy też umiejętności, czy sposobności do tego, żeby z czymś ruszyć lub żeby się od czegoś po prostu uwolnić. Więc tutaj może to koło się jakby cofać. Ono może gdzieś się pokazywać jako pewna nieodrobiona przez Was lekcja chociażby. Może niektórzy muszą jeszcze coś tutaj pozałatwiać, może niektórzy muszą jeszcze jakieś sytuacje raz jeszcze, słuchajcie, przegryźć, aby już do nich nigdy nie wrócić. Więc tutaj mi się tak pokazuje pewne zawieszenie, pewien brak możliwości, aby pójść dalej. Z jednej strony wyzwaniem jest to, żeby pójść, żeby się ruszyć, żeby się odbić, żeby naprawdę wziąć i coś z tym zrobić. Natomiast tutaj pokazuje się sytuacja, w której nie możecie tego zrobić z jakichś przyczyn. Dla każdego to będzie coś innego. Dla innych, jeżeli jesteście w nowych związkach, mogą się tutaj pojawiać, słuchajcie, sytuacje, które znacie z poprzednich relacji, które już Was kiedyś zraniły, które jakoś nie działały w sposób taki harmonijny, budujący, uskrzydlający. I nie bójcie się, to nie jest przerażające, to jest tylko sygnał, znak do tego, że nie odpracowaliście pewnej lekcji i że ta lekcja teraz do Was wróciła. Ale tak czy siak jest to, słuchajcie, pewien plan boski Waszego rozwoju. Tak musi to przebiegać. Dla sytuacji, które w ogóle się w Waszym życiu pojawiają, nie tylko związkowo, które już znacie, które znowu do Was wracają, znowu się powtarza ta sama historia. To jest właśnie ta lekcja. To jest również informacja o tym, że nie wszystko zostało zrobione, że jeszcze musicie powtórzyć ten scenariusz. Może z innymi ludźmi, może w innych zupełnie lub podobnych sytuacjach, ale mimo wszystko może być to podobne, więc tutaj miejcie uwagę i nie przejmujcie się właśnie tym. To jest to przesłanie tych tygodni, abyście nie łamali sobie serca, abyście nie patrzyli na to w sposób skrajnie poturbowany, bo to nie o to tu chodzi. Tu chodzi o te pastele. Tu trzeba to zrozumieć, że to jest tylko sygnał, znak do tego, że trzeba się wyrwać wreszcie z czegoś, albo po prostu trzeba zauważyć, że te sytuacje powracające, jak replay na taśmie magnetofonowej, one się pojawiają po to, żebyście to usłyszeli, Nauczyli się, przetrawili i poszli dalej. Bogaci o to doświadczenie, bogaci przede wszystkim o świadomość tego, co może podświadome, ale przez Was cały czas traktowane jako przypadkowe, nieważne. A może warto, żeby się na chwilę właśnie zatrzymać, na tym skupić, przetrawić i puścić wolno. To, co jest Wam, słuchajcie, radzone w tej sytuacji, to przede wszystkim nieśpieszenie się. Nieśpieszenie się z czymkolwiek. Zadbanie o dobre samopoczucie, posiadanie zaufania przede wszystkim do siebie, w ciszy, w medytacji, jeżeli macie taką możliwość. Może potrzeba tutaj chwili wyciszenia w ogóle organizmu, a więc poświęcenia się takim zajęciom, które pozwalają Wam ukoić pewną trwogę, ukoić pewne kołatające się serce. Tutaj karty mówią medytuj i ufaj, a więc nie szarp się z tym, po prostu to uznaj. Natomiast najważniejsze jest, żebyś Ty, drogi byku, w tych sytuacjach zachował totalny spokój, żebyś nie dał się wyprowadzić z równowagi, żebyś nie brał tego absolutnie do siebie jako swoje takie męczeństwo. Nie. Tutaj w ogóle nie chodzi o żadne męczeństwo. Tu chodzi o to, żeby to przebrnąć, żeby już to się nie powtórzyło i przejść do porządku dziennego z czymś zupełnie nowym. Radą jest dla Was oddychaj, oddychaj pełną piersią, a więc wyprostuj postawę, nabierz powietrza, dotleń organizm, tak dosłownie również, aby móc bardziej przejrzyście myśleć, aby zdrowo patrzeć na pewne sytuacje. To jest również tempo. Tempo, które wymaga chwili, słuchajcie, relaksu, chwili spokoju, zastanowienia, przemyślenia, tak jak w tej karcie intuicji, aby poczekać może na wschód słońca, który przyniesie nowe rozwiązania. Niekoniecznie może trzeba działać raptownie, natychmiast. Wręcz odwrotnie, nie trzeba. Należy wsłuchać się w siebie. I tutaj pokazuje się to w karcie, słuchajcie, siódemki buław, która może bardziej dynamiczna, jeżeli chodzi o grafikę, ale tak czy siak chodzi o obronę swojego terytorium. Więc nie pozwólcie intruzowi, kimkolwiek, czymkolwiek on by nie był, wtargnąć w wasz spokój ducha, w wasze poczucie wartości, czy osłabianie ważnych w was sił, które pozwalają wam być właśnie takimi pastelowymi. Nie dajcie się sprowokować, tak mówią karty, słuchajcie. Chrońcie to, co wasze. Nie pozwólcie wtargnąć czemukolwiek. Patrzę, słuchajcie, że teraz mam tutaj psa, przepraszam. On się będzie gdzieś pewnie jeszcze przewijał. Ale to tylko dobra energia. Nie przejmujcie się. I dlatego, słuchajcie, tutaj walczcie, walczcie o to, co jest w sposób pokojowy, oczywiście spokojny. Też dbajcie o to, żeby nie dopuścić do siebie złych energii, aby nie dopuszczać do siebie stresów, aby nie dopuszczać do siebie jakichś takich spraw, które będą chciały lub mogą wybić Was z tego rytmu poczucia jedności, poczucia nadziei. Nie możecie na to pozwolić. Tak mówią te 2 tygodnie. Zobaczmy jeszcze, jaka energia od aniołów, jaka rada dla Was. Co karty anielskie jeszcze będą chciały Wam przekazać? Jakie wsparcie?
Jaka informacja dla byków na czas od 8 do 21 czerwca? Byki. A więc poświęcenie. Anielska mądrość przypomina Ci, że kiedy snujesz wizję, nie ulegając zwątpieniu i nie zbaczając z obranej drogi, wizja ta musi pomyślnie się urzeczywistnić. Dąż wytrwale ku spełnieniu swojej wizji. Koncentruj każdą myśl, słowo, czyn na tym, by osiągnąć wymarzony cel. Nie ma nic piękniejszego od skumulowanej energii. Anioły z pewnością zauważą czysty blask Twojego poświęcenia, czy to w związku, czy w pracy, podróży, czy też w czymkolwiek innym w Twoim życiu. Pamiętaj, by poprosić anioły o pomoc, jeśli Twoje intencje służą najwyższemu dobru. Anioły z pewnością Ci pomogą. Afirmacja dla Was? Jestem wierny swoim wizjom. Zobaczcie. Głębokie widzenie. I ta gwiazda, dążenie do marzeń. A więc nie skupiajcie się na tym, że coś przez chwilę się kręci w kółko, tylko bierzcie ster we własne ręce, przede wszystkim znając, wiedząc, jak się nim posługiwać. A więc nie przejmujcie się drobnymi postojami, jeżeli takie będą, tylko uczcie się szybko i płyńcie dalej. Pozytywnej i ochronnej aury tych dwóch tygodni. Do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Zapraszam bliźnięta.